Minecraft, ale trawa daje O P loot. Dobra, okej, jestem już na serwerze i zaraz zobaczmy, jak działa ten datapack. Yo, elytra, dobra, to się akurat bardzo przyda, bo dzisiejszym celem naszego odcinka jest do, zabicie smoka, więc to się przyda przy, przy zabiciu smoka. Dobra, no zobaczmy dalej, szukajmy czegoś, jakichś fajnych rzeczy. No, obsydian, obsydian, to dobrze wejść, skopmy te drewno, żeby zrobić sobie jakieś podstawowe itemy, jakiś crafting. Ej, co jest? Złote jabłka, złote jabłka i bloki żelaza, co jest? Dobra, skopmy te drewno do końca i zróbmy jakieś podstawowe itemy sobie. Crafting. No i dobra. Pokopmy jeszcze kilka rzeczy. Co jest? Nederyto, nederyt. Bloki nederytu, co jest? Pokopmy jeszcze kilka rzeczy. O kurde, ile tu rzeczy jest. O, bloki diamentów, bloki diamentów, bloki diamentów. Bloki diamentów, dobra. Mamy bloki diamentów i, i totem. Totem mamy też. Dobra. Zróbmy sobie już te itemy. Dobra, mamy już itemy. Dobra, tylko jest jeden problem. Zobaczcie, bo jakby kupuję te rzeczy, to nie dostaję niestety Ender Pearl i nie mam jak się dostać, szukać portalu do Endu. Więc no, tak trochę słabo, widzicie? Nie da się w ogóle, nie, nie wypadają w ogóle. Dlatego mam dla was prośbę. Jeżeli teraz zostawicie lajka i suba z dzwoneczkiem, dostanę stack y, oczów kresu, więc no proszę was, zostawcie. No i mam nadzieję, że zostawicie. Co jest? Zostawiliście. Dziękuję wam bardzo. Dziękuję wam. Mam stack. Dobra. To co? To co? Lecimy zaraz. Lecimy po prostu zabić smoka. Lecimy zabić smoka. Więc zobaczymy się, jak znajdę Strongholda. Dobra, jesteśmy już w endzie. No i co? Pora zabić smoka. Pora zakończyć i wygrać pierwszy challenge. Dobra. Dobra, jeszcze, jeszcze jeden hit, jeszcze jeden hit, jeszcze jeden hit, jeszcze jeden hit, let's go! Dobra, mamy to. Mamy to, mamy to. Dobra, mamy to.